Cześć wszystkim, witajcie w makijażu walentynkowym. Jest to pierwszy z dwóch makijaży, jaki zrobię dla Was na tę okazję. I ten jest w odcieniach różu, jest taki bardziej słodki, niewinny, ale jednak są zachowane elementy makijażu wieczorowego, czyli mocniej zaznaczone oczy, ponieważ zwykle takie makijaże wykonujemy na jakieś wieczorne wyjścia, na romantyczną kolację, więc te oczy muszą jednak być podkreślone, bo cały czas ktoś będzie się w nie wpatrywał. Więc jeżeli Wam się podoba ten makijaż, to zapraszam do oglądania. Wszystko mam gotowe, więc mogę zaczynać. Najpierw czarna kredka Black to Earth z Zoevy, moja ulubiona kremowa. I robię sobie taką małą bazę z tej kredki, bo jakbym nałożyła, zaczęła nakładać czarny cień od razu tutaj, czy jakiś inny ciemny, to oko nie miałoby tej głębi, nie byłoby tak fajnie podniesione, jak w przypadku kreski. Jak malujemy kreskę, to mam tutaj czarno i ta kreska ładnie wydłuża i podnosi oko, a jak się decydujemy na samo cieniowanie bez wyciągniętej kreski, no to ważne, żeby tutaj znalazła się baza, bo wtedy będzie fajnie mocno przyciemnione. Czyli to oko nadal będzie podniesione i podkreślone, więc o to chodzi tutaj.
Zrobię sobie takich kilka kropeczek. Coś na kształt kreski, ale będę to zaraz rozcierać palcem. Ja bardzo lubię rozcierać palcem. Mam większą kontrolę. Żeby tutaj powstał, widzicie, taka miękka, miękka kreska, która będzie bazą. I po rozcieraniu dokładam jeszcze troszeczkę kredki, robiąc takie kropeczki, bo zależy mi na tym, żeby było tutaj naprawdę czarno, ale dużo nie trzeba. Ważne jest bardziej umiejscowienie tej kredki, czyli tak ładnie, żeby unieść oko, czyli tylko w zewnętrznej części górnej linii rzęs. I do wykonania tego makijażu wybrałam paletkę Warm Spectrum i dokładnie użyję tych tutaj trzech pięknych odcieni różu, fioletu i brązu. I najpierw ten najciemniejszy brąz nałożę właśnie na tą kredkę. Tak koncentrując, przykładając i robiąc takie kółeczka pędzlem. Wtedy nam się najładniej rozetrze. Kąciki zawsze lubię tak właśnie, że tak powiem, obrotowo rozcierać. Wtedy mam piękne, równe roztarcie i mocno skoncentrowany cień, na czym mi tutaj zależy. Tak, i ten sam brązowy cień nałożę też na dolną powiekę. I włosy lecą. Na dolną powiekę tak do 1/3 długości, łącząc sobie z zewnętrznym kącikiem, żeby tutaj efekt takiego ładnego przydymienia zewnętrznej powieki powstał. I w tej samej paletce mam tutaj jeszcze taki fajny, jasny, matowy brąz, taką kawę z mlekiem i innym pędzelkiem czystym, z odrobinką tego cienia przejadę po krawędziach ciemnego cienia, szczególnie tutaj na dole, żeby to ładniej rozmiękczyć. I kolejny pędzelek do rozcierania i fiolet. Ten piękny, matowy, ciepły fiolet posłuży mi do tutaj jeszcze większego roztarcia i dodania tutaj troszeczkę koloru, żeby potem ten róż, który nałożę, żeby miał towarzystwo kolegi z działu fioletu. Więc jak widzicie, tutaj tak stempluję tym pędzelkiem troszkę, przesuwając się troszeczkę bardziej w stronę powieki, nie tylko na zewnątrz, ale tutaj również. Cały czas mi zależy na tym ładnym, powiększonym, widzicie, podkreślonym, uniesionym kształcie. I ten tutaj piękny cień, taki głęboki jakby fiolet, ale z różowym blaskiem, posłuży mi do zaznaczenia środka powieki, czyli tutaj, gdzie jest ta moja wolna przestrzeń, to płaskim pędzelkiem wciskam ten piękny różowy cień.
I teraz potrzebuję jakiegoś cienia przejściowego, który pozwoli mi rozmiękczyć wszystkie linie, nie dokładając intensywności, tylko bardzo ładne tworząc przejścia między cieniami, taki cień jakby wykańczający przejściowy. I wpadł mi w oko ten tutaj z paletki Taupe Zoevy. On ma taki cielisty, ale chłodny odcień. I dużym, puchatym pędzelkiem i tym właśnie cieniem zaznaczam powyżej załamania i wszystkie krawędzie dookoła. Widzicie, bardzo subtelna, ale znacząca różnica w porównaniu do tego oka, gdzie tego cienia nie mam. Ten cień spowodował właśnie, że zdjęłam jakby nadmiar tej bieli, że tak złagodziłam wszystkie cienie i nie ma takiego drastycznego przejścia między ciemnym a jasnym cieniem. Właśnie od tego jest taki cień przejściowy. I na dolną powiekę również nałożę ten cień przejściowy małym, precyzyjnym pędzelkiem, tak żeby tutaj nie było przyciemnienia, tylko nadal, żeby zachować ten taki tutaj otwarty i przyciemniony potem kształt, ale żeby też ściągnąć ten nadmiar jasności. I mój ulubiony element, czyli rozświetlenie w kącikach. I tak się składa, że jak zwykle użyję pigmentu z Inglota. W zależności od makijażu, po prostu kolorystyka pigmentów z Inglota pokrywa chyba wszystkie pola tutaj. I mam tutaj róż, który troszeczkę opalizuje na złoto. Bardzo ładny, jasny, no śliczny, opalizujący róż. To jest numer 111. I lekko zwilżonym pędzelkiem, malutkim pędzelkiem, nałożę go w wewnętrzny kącik. Ale nałożę go w wewnętrzny kącik i troszeczkę przeciągnę też na tą widoczną stronę wewnętrznej powieki, tuż przy linii rzęs, żeby powstał mi taki ciekawy efekt tutaj rozświetlenia. Cielistą kredkę nałożę na linię wodną. Jak zwykle mojej ulubionej używam z NYXa Wonder Pencil. Bardzo ją lubię, to już jest moja druga. Podkręcę rzęsy zalotką i będę tuszować czarnym tuszem. I do tego makijażu będą mi pasować rzęsy Russet Feather mojego projektu z Perfect Eyelashes. Rzęsy doklejone, jednak chciałabym, żeby były bardziej czarne, dlatego użyję jeszcze tuszu na nie, żeby zamaskować te brązowe włoski. I jak potem je wyczyszczę, to z powrotem będę miała brązowe. Właśnie one dają tą elastyczność, że jak chcę, mogę mieć bardziej czarne. Wystarczy je wytuszować i wtedy też lepiej się złączą z moimi naturalnymi. I oczy mam skończone i udało mi się dorwać pudry do konturowania z Kobo i będę używać tego tutaj ciemniejszego. On się nazywa Nubian Desert.
Użyłam ich dopiero kilka razy, ale potwierdzam to, co większość z Was mówiła, że są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Przyjemnie mi się ich używa, fajnie się rozcierają. Także jak się jeszcze zastanawiacie, to te pudry mają moją rekomendację. W tym romantycznym makijażu róż na pewno zobowiązuje i użyję paletki róży Pink Spectrum firmy Zoeva i pomyślałam, że wymieszam te tutaj dwa odcienie. One na żywo to są takie delikatnie opalizujące odcienie, troszkę chłodniejsze i cieplejsze jasnego różu. Mieszam je obydwa i nakładam na policzki. To mi doda pięknego takiego rumieńca słodkiego. Będzie pasować do makijażu oczu też. I tutaj z lewej strony nad górną wargą mam tutaj no, jakiś wyprysk mi wyskoczył i pomyślałam, że ukryję go sposobem, jaki podpatrzyłam u Desi Perkins, tutaj na YouTubie myślę, że większość z Was wie. I ona za każdym razem, jak ma jakąś niedoskonałość na skórze, to robi z tego pieprzyk. Moim zdaniem jest to świetny sposób. Może też wykorzystacie, więc ja właśnie w tym miejscu zrobię pieprzyk czarnym, wodoodpornym eyelinerem. To jest ważne, żeby potem się to nam nie rozsmarowało <laughs> dookoła, bo będzie jeszcze gorzej, tylko musi być to wodoodporny eyeliner. Proszę bardzo. I teraz rozświetlacz. Użyję rozświetlacza, który przepięknie opalizuje na różowo, więc ładnie się będzie zgrywał z kolorystyką tego makijażu. I to jest Vivid Baked Highlighter Makeup Revolution w odcieniu Peach Lights. I na koniec pomadka. Tutaj wybór pomadki był dla mnie dość trudny. Starałam się znaleźć odcień, bo tutaj przy takich różach musimy jakby ostrożnie operować odcieniami, bo może się za bardzo ze sobą kłócić, więc albo tutaj postawcie na bardzo delikatny jakiś jasny różowy błyszczyk, albo wklepcie pomadkę. Ja wybrałam właśnie taką w takim dość naturalnym odcieniu różu, ale jest to chłodniejszy róż, chłodniejszy na pewno niż takie, po które ja zwykle sięgam, i to jest Golden Rose Velvet Matte w numerze 02 i nałożę ją wklepując palcem. I tak wygląda skończony makijaż. Jeżeli Wam się podoba ta wersja, śmiało wykorzystajcie ją nie tylko w walentynki. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych tutorialach. Pozdrawiam. Pa!